Ekscelencjo, księże biskupie, drodzy zebrani na dzisiejszej uroczystości, święty Wincenty Pallotti głosił wszystkim nam znane dobrze hasło, które uczynił drogą własnego życia na szczyty świętości, a brzmi ono: pogłębiać wiarę i ożywiać na nowo miłość do Boga i bliźniego swego. I widzimy, że praca nad tymi cnotami doprowadziła go do szczęśliwości wiecznej, w której cieszy się bliskością Boga, którego nade wszystko umiłował. Nasz święty założyciel pozostawił nam, swoim duchowym synom, a także i siostrom pallotynkom, duchowym córkom, ale i wszystkim, którzy noszą zaszczytne imię chrześcijan, jako zadanie rozwijanie własnej wiary i dzielenie się z nią z innymi oraz wzrastanie w miłości Boga i dzielenie się nią z bliźnimi w posłudze czynienia dobra. Święty Wincenty wielokrotnie podkreślał, że rozwój tych cnót i ich owocność najpełniej zyskujemy podczas sprawowania ofiary mszy świętej. Dlatego z wielkim naciskiem mówił, że jeżeli każdy chrześcijanin zdawałby sobie sprawę z tego, czym jest msza święta, to nigdy w swoim życiu by jej nie zaniedbał. Księże biskupie, z całego serca dziękujemy Ci za Twoją obecność pośród nas, za sprawowaną Eucharystię, sakrament nieskończonej miłości Boga do człowieka. I dziękujemy za słowo wiary, którym dzisiaj podzieliłeś się z nami. I prosimy, przyjmij naszą przyjaźń, która wyraża się w zapewnieniu, iż każdego dnia w godzinie miłosierdzia w tej świątyni przed obliczem Chrystusa Miłosiernego wzywamy Jego błogosławieństwa dla Ciebie i Twojej posługi pasterskiej. Księże biskupie, Bóg zapłać za Twoją posługę miłości. Dziękuję Wam wszystkim tutaj obecnym, kapłanom na czele z księdzem prałatem Eugeniuszem, za obecność, za wspólną modlitwę, za tę Eucharystię. Dziękuję księdzu Tomaszowi, który przez to triduum i dzisiaj prowadzi nas drogami świętego Wincentego Pallottiego.
Dziękuję osobom konsekrowanym, członkom Zjednoczenia Apostolstwa Katolickiego, parafianom, przyjaciołom naszego sanktuarium i naszemu chórowi, który uczestniczy w każdej naszej pallotyńskiej uroczystości. Dziękuję za wspólną Eucharystię, podczas której dziękowaliśmy Bogu Miłosiernemu za dar osoby naszego świętego założyciela Wincentego Pallottiego. Bóg zapłać wam wszystkim. Moi drodzy, po błogosławieństwie końcowym, które zamknie naszą świętą liturgię, będzie możliwość uczczenia świętego Wincentego Pallottiego poprzez ucałowanie jego relikwii. Ksiądz biskup poda relikwie do ucałowania kapłanom, następnie wraz z nimi uda się do zakrystii. My natomiast do ucałowania relikwii podchodzimy w takim samym porządku jak do Komunii Świętej. Księże biskupie, prosimy o Twoje pasterskie błogosławieństwo.